Dobra, moi kochani, to będzie spory filmik. A więc tak, co udało mi się zakupić? Za 165 zł HEKO Team, moi kochani. Przednie, jak i tylne owiewki HEKO. Otóż takie są one piękne. Tak, moi kochani. I teraz będę je montował. Zaczęliśmy, moi kochani, od odtłuszczenia i przeczyszczenia tutaj tego rowka, gdzie ma wyjść nasza listwa. No i teraz zabieramy się do dzieła, czyli odklejamy te naklejeczki tutaj z klejem. No i będziemy umieszczać te metalowe blaszki ostrą stroną w kierunku samochodu, moi kochani, bo na niektórych filmikach widzę, że ktoś to robi zupełnie odwrotnie i nawet nie wiem dlaczego. Więc tak, ja tak się składa, wsadziłem tutaj te tutaj metale. Jeden tu, drugi tutaj, moi kochani. No i trzyma się. Teraz trzeba to potem zamknąć, żeby tak posiedziało kilka godzin, żeby to się ładnie, wiecie, ułożyło. Teraz idę naprzód, tam będzie chyba gorzej. Może przód chyba siedzi jeszcze lepiej niż tył. Tutaj mi się podoba ten fragment, taki deflektorek. No i co, wsuwamy teraz spineczki, pamiętajcie, czyli tym metalem w stronę do samochodu. Tutaj ma być czyściutko, nie na pleksę. Przynajmniej tak jest podane. No jak już wsadzimy tutaj ten metal, to potem jeszcze możemy skontrolować na przykład tym, o, czy jest dopchany ładnie, wiecie, śrubokręcikiem. To jest. No i przechodzimy na drugą stronę, ostatnie miejsce. Tym elementem jest, moi kochani, tutaj dociśnięcie tej szybą i zostawienie jej tak na jakiś czas, żeby ładnie się dopasowała. Tak samo z przodu, może z tej strony zobaczymy. Ok, doszła. No i ta. No i jest, moi kochani. No i siedzi fajnie, to mi się to podoba, powiem wam szczerze. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Będę informował, a na razie jeszcze pokażę, jak to wygląda z zewnątrz. Był widok przed, teraz jest widok po, moi kochani. Takie. No i co należy też fajnie też zwrócić uwagę, to jest to produkt polski. Podoba mi się opakowanie. Proszę bardzo. Nie. Made in Poland, bardzo proszę, HEKO Team. Myślę, że należy wspierać polskie firmy, moi kochani. Dobra, pozdrawiam. Hej.